Wojna w Strefie Gazy najprawdopodobniej dobiegła końca, mimo to tysiące ludzi w całej Hiszpanii wzięło we wtorek udział w ogólnokrajowym strajku zwołanym przez główne związki zawodowe i studenckie, aby zaprotestować przeciwko temu, co określają jako ludobójstwo Palestyńczyków w Strefie Gazy. Protesty odnotowano w największych miastach, w tym w Madrycie, Barcelonie i Sewilli, gdzie maszerujący nieśli palestyńskie flagi i transparenty wzywające do pokoju i sprawiedliwości.
Vamos a estar hasta el final en las calles, hasta que este genocidio termine y sobre todo también para denunciar este plan de paz que nos están vendiendo como una gran solución y lo único que va a hacer es seguir trayendo más dolor y más genocidio hacia el pueblo palestino.
Pomimo dyplomatycznego przełomu organizatorzy kontynuowali swoje działania, wzywając do zawieszenia wszelkich prac i działań edukacyjnych, aby domagać się zakończenia przemocy w Strefie Gazy i zerwania więzi z Izraelem. Hiszpański centrolewicowy rząd koalicyjny był jednym z najbardziej zdecydowanych w Unii Europejskiej przeciwko izraelskim atakom na Strefę Gazy, jednak wsparcie dla Palestyny stało się coraz bardziej dzielącą krajową kwestią polityczną.